Właśnie leciałem dronem. Podszedł do mnie ochroniarz. Nie kazał mi odchodzić ani nic, ale powiedział mi, że wszystko zgłaszają. Okej, to nie może być przypadek, że pokazuje mi 5G, że mam internet, a nie mogę się w ogóle połączyć z żadną stroną. Jesteśmy w centrum Londynu. Anglia 2025. No, jestem już na stacji. Czemu się lampka kurwa włączyła? Za 10 minut mam pociąg. Jeszcze go nie ma, ale pewnie za chwilę będzie. Teraz przede mną 40 minut podróży, nawet lepiej, prawie 50. O, jeszcze zaspany. I później mam 20 minut, żeby dotrzeć na przystanek. I później 3 godziny autobusem. Także dzisiaj jest misja. Dobra, teraz są 8 minut. Nie wiem, czy dobrze idę, ale mam nadzieję, że dobrze. Jednak nie szedłem dobrze. Muszę podpierdalać teraz z drugiej strony, ale mam nadzieję, że zdążę. 3 minuty poślizgu. Udało się. Zdążyłem. To jest mój autobus na Victoria Station w Londynie. Ja jestem już na Victoria Coach Station. Szukam toalety teraz i będę musiał znaleźć drogę do tego miejsca. Niby wszyscy się spotykają na Stamford Bridge, ale kompletnie nie wiem, gdzie to jest. Także idę najpierw znajdę kibelek, a później kawka i idę. Tam już chłopaki z tyłu lecą z ogniem. Niby pokazywało, że tu jest toaleta, ale jednak coś nie widzę za dobrze. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś super daleko. Także zobaczymy. Muszę zobaczyć, czy mikrofon działa. Jakoś źle to patrzyłem. Myślałem, że to będzie z buta z 15 minut, a teraz się okazuje, że muszę pojechać metrem. Ale idę za ludźmi, którzy powiedzieli mi, że metrem najszybciej tam dojechać. No i musimy być na Stamford Street. To jest gdzieś na Chelsea. Żeby wszystko było jasne. Ja nie jestem tutaj, żeby komentować. Ja się nie mieszam w politykę, nie znam się, nie lubię. Ja chcę tylko pokazać, co tutaj się dzieje i tyle.
Tutaj na tej ulicy wysiadłem na tej stacji autobusowej. Pierwszy raz, kiedy przyjechałem do Anglii, do Londynu, autobusem z Polski, to właśnie wysiadłem tutaj na tym przystanku. Ale później tu posiedziałem pół roku, wróciłem do Polski i później po paru latach dopiero przyjechałem jeszcze raz do Anglii. To jest Victoria Station. O, gdzie są moi ludzie, których miałem śledzić, poszli tam. Dobra. Dobra, idę na metro. Niby 12 minut i będziemy na miejscu. Kurde, uwielbiam tu metro. Ciekawy jestem tego w Nowym Jorku, ale londyńskie jest bardzo, bardzo spoko. Nie widziałem jakoś dużo metrów, <laughs> linii podziemnych, że tak to nazwę, ale wygląda to fajnie. Dobra, dobrze idę. Platforma numer 2 i 5 przystanków i będę na miejscu. Przejść przez most i tam jest niby gdzieś punkt spotkania. Mam nadzieję, że nie będzie tam dużo dronów latać, chociaż może być busy. Mam nadzieję, że wsiadam.
Is reporting good service on all other lines.
Myślę, że największą misją będzie teraz stąd wyjść. A to jest jeszcze kawałek do miejsca, do którego mamy dojść, więc będzie grubo. Ludzie zewsząd nadciągają. Setki, tysiące. Ciekawe, ile będzie tych ludzi w sumie. Pogoda jak na zamówienie. Wszystko się rozkręca. Rano padało, teraz słońce świeci. Może to jest ten znak, że słońce świeci na Anglii. Zobaczymy.
Nie wiem dokładnie, gdzie mam iść, ale wszyscy idą w jedną mańkę, więc idę za nimi. Tu chyba nic nie trzeba mówić. Wiatr zaczął mocno wiać. Mam nadzieję, że będzie coś słychać. Masakra, ile tu jest ludzi. Ale też nie brakuje takich haseł. Wszystko raportują ochrona i policja. Właśnie leciałem dronem. Podszedł do mnie ochroniarz. Nie kazał mi odchodzić ani nic, ale powiedział mi, że wszystko zgłaszają przez to, co się stało ostatnio w Stanach parę dni temu. Wielu rzeczy nie mogę mówić, bo mi YouTube zasięgi tu ściąga, ale będą dobre ujęcia. Jest tu bardzo, bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi. Są flagi Wielkiej Brytanii, Anglii, Walii. Idę dalej. Spróbuję się dostać w samo serce tego tłumu. No jest tu bardzo, bardzo dużo ludzi. Dziesiątki tysięcy, jak nie setki.
Okej, to nie może być przypadek, że pokazuje mi 5G, że mam internet, a nie mogę się w ogóle połączyć z żadną stroną, nawet YouTube'a nie mogę odpalić, gdzie YouTube tak naprawdę nie potrzebuje za dużo internetu, a ludzi jest coraz więcej. Za dokładnie 10 minut rusza marsz. Mam już trochę ujęć z drona, ale tam, gdzie dojdziemy, gdzie będzie przemowa Tommy'ego Robinsona, ponoć nie można latać, więc zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze kurde, wcześniej kręciłem ujęcia z drona i zostawiłem swoją wodę tam. A teraz tu jest kolejka do sklepu, także pięknie. On za rogiem jest jeszcze jeden. Zobaczymy, ponoć ma być mniejsza kolejka tam. Co wątpię.
English boy.
Póki co jest spokojnie, bezpiecznie. Nic się takiego nie dzieje. I dobrze. Afery nikomu nie pomagają.
Okej, marsz ruszył. Miałem złe informacje, że 11:30 ruszy, a o 13:00, więc trochę sobie postałem, ale nic straconego. Wszystko zobaczycie na filmie. Tysiące ludzi, tysiące flag. Dzieje się, dzieje. Szybka przerwa na kanapeczkę. Uciekłem teraz w bok, żeby trochę wyluzować od tego tłumu. W tym tłumie ciężko się idzie. Zaraz do nich dołączę. Może tędy sobie pójdę. Aż ciężko oddychać tam w środku i trochę pomału się ruszają, więc wolę sobie... O, kiedyś tutaj byłem chyba. Z tej perspektywy widać, ile jest tutaj ludzi. A to dopiero malutka cząstka tego wszystkiego. Tysiące ludzi, tysiące flag. Jesteśmy w centrum Londynu. Anglia 2025. Wszystko pokojowo, bez zadym. To zdjęcie będzie już ikoniczne. Zakładam, że jutro będzie we wszystkich newsach. Tu macie widok z nad Tamizy. Od drugiej strony.
Teraz idę się schować gdzieś z boku, żeby dronem wystartować. Bo tutaj chyba nie wolno latać. No ale co? Muszę to pokazać z góry. Jesteśmy teraz na London Bridge. Ta kolejka, ten tłum nie ma końca. Pomału zmierzamy do Westminster. Gdzieś stamtąd będę się już ewakuował. Jesteśmy teraz pod samym Big Benem. Nie wiem, dokąd będzie szła aż ta demonstracja, ale na razie póki co idę z nimi. Chciałbym usłyszeć przemowę tego Tomiego, ale no nie wiem, kiedy to będzie i gdzie to będzie. Niby mają być jakieś screeny, jakieś telewizory wielkie. Także zobaczymy.
The movement. I want to say thank you to Tony from WAT Patriots who wrote this.
My brothers, my sisters, let us consecrate this time to our beloved Lord as we pray for us who gave the sacrifice that we must do in return, otherwise our children will be fighting in the streets.
No ja już powoli uciekam do domu. Kieruję się gdzieś na stację, tylko nie wiem, która będzie otwarta, bo tutaj na Westminster wszystkie zamknięte. No powiem wam, że jestem pod ciężkim wrażeniem. Nigdy nie byłem na żadnym proteście. Ile to jest ludzi, jaki tu jest support, jak dobrze jest to wszystko zorganizowane. Nie ma żadnych rozrób, nie ma żadnych zadym. Wszystko idzie gładko i chyba o to chodzi. Przede mną jeszcze długa droga do domu, ale no nic.
Ja się z wami żegnam z londyńskiego metra, konkretnie ze stacji Victoria. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać choć ułamek tego, co tam się działo. Jak dla mnie absolutny szok, ale tak jak się powtórzę, nigdy nie byłem na takim czymś, więc na takim proteście, więc zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Ja jestem Malkovich, a wy oglądaliście kolejny odcinek. Elo!